Jadę sobie przed siebie, a i wszystkie znaki na niebie i ziemi mówią, że stoi tu gdzieś milicja i łapie ludzi. Tak dawały znać samochody. Czy to prawda? Na razie ich tu nie widać nigdzie. Widocznie stoją gdzieś za wsią. A tu stoją panie, a za mną jedzie facet, nie ma świateł. No i w końcu nadszedł ten dzień, zobaczcie. Widzicie to sito, poznajecie? Wchodzimy do wody pierwszy raz w tym sezonie i w tym roku. Pogoda nie rozpieszcza, jest duży wiatrzysko. Przed chwilą padał deszczyk, ale mi to nie będzie w wodzie przeszkadzało. Także zaczynamy sezon na złoto, srebro i diamenty. Łopanie, jakie to wiatrzycho wielkie. Patrz tajta. Boże, jak ja dawno nie byłem w wodzie. No dzisiaj trochę zimniejsza woda niż wczoraj, ale damy radę. A tak dzisiaj, wiecie, wpadam na krótką godzinkę, tylko tak sondażowo. <laughs> Wysądować. Patrz tajta, taki dziabąk. No ale sygnał dawał. Trzeba kopać. Poprawiam ten dołek po sobie, nawet pod wodą. Taki jestem. Pierwsza moneta. Uhu! Cały jeden grosz. Wow. Ale się cieszę. Już mogę wychodzić z wody i planować wydatki. Mam teraz sygnał chyba na złotówkę, słuchajcie. Jest bardzo mało sygnałów, jest znaczy czysto. Przez lata wyczyściłem tak to kąpielisko, że teraz się przyjemnie tutaj szuka. Jest. Złotóweczka. Pierwsza w tym sezonie z wody. Ale wietrzycho wieje niemiłosiernie, że w słuchawkach na ogół cisza. Wam powiem, ale wolę taką ciszę niż co chwilę kapsle targać. Do tej pory wyciągnąłem 3 kapsle. Już wam tego nawet nie pokazuję, no bo żadna to atrakcja. Wiatrzysko jak buja. Zaraz choroby morskiej dostanę. Siedzę pod pomostem i targam kapsle. Do dupy to jest, słuchajcie. Mam już chyba z 10 kapsli i żadnej monety spod pomostu. Jak to tak to? Ładnie to tak? Same kapsle wrzucać? Wrzuć pan złotówki. Albo dwie. Nie o taką Polskę walczyłem. Te muszle mi się wbijają w kolana. O panie. Kiedyś pod pomostem to wychodzili panie. Piątki, dwójki, jedynki, a teraz same kapsle, panie. Zmądrzyły się. Nie płacą gotówko w barach. Kolejny śmieciuch. Ameliniowy w środku.
Taka sytuacja. Skaczący sygnał, ale obiecujący. Od 35 do 37 w tym zakresie mniej więcej. Ale się namęczyłem, żeby to wykopać. I ja pierdzielę, patrzcie. Taki krzyżyk na sznurku. Wow, to jest znalezisko, co? Wow. Ale patrztaj to na to. Taki dzyndzelek, jakiś metalowy, dawał sygnał. I kawał szkła. Jedna noga uratowana, co? Wysyt jace łąckie kosić, słonko świeciło. Dobra, słuchajcie, wylazłem z wody, jest fajnie, rzeźko. Dotleniłem się, czuję się jak nowonarodzony. Bez jakichś tam rezultatów, ale tego się spodziewałem. Fajne jest to, że nie ma dużo kapsli. Nie ma aż tak dużo, jakby mogło być, jedynie pod pomostem. No nic, lecę przed siebie. Aha, dzisiaj jeszcze mam taką akcję, jadę do Michała Archanioła, mojego mechanika. Będziemy tam działali, bo niedługo mam badania techniczne samochodu i trzeba coś tam podciągnąć. Pewno coś tam mi telepie się w zawieszeniu. Powiem wam, że to jest fajny cwancyk, takie jajeczko. Wrzucam tu klucze od samochodu i mam przy sobie kluczyki. Dobry cwancyk, naprawdę, jestem zadowolony. Kilka lat używam. Tu już jest moje drugie czy trzecie jajko. Bo się tam wyrabiają, wiadomo, no nieważne. Przebieram gacie i lecę. Gdybyście się zastanawiali, jak obecnie wyglądam, to tak właśnie. Zgoliłem wąsiska i brodę. Zostawiłem sobie kozioł jedynie. Jak na koziorożca przystało. No nic. Sezon uważam za otwarty w wodzie. Teraz lecę do Michała Archanioła, tak jak mówiłem. Zobaczymy, co tam boli tego samochoda. A, zrobię sobie jeszcze jeden placyk, tak żeby kroków narobić. Mam już sygnał pod ławeczką. Ło panie, cały jeden grosik. No to nieźle. Czyżby znów ktoś rozrzucił kapsle, jak ostatnio? Któregoś dnia? No nie, tym razem nie. 20 groszy. Szajs metal. Przy ławeczce sygnał na 10 groszy. 20-21. Wow, no i jest. Dyszka. Powtarzalny sygnał 34, żółte grosze. Na pewno. Dwa grosiki. Dwie monetki z szajs metalu i taki cwancyk, patrzcie. Przepiękna rzecz, taka muszelka. Z część biżuterii. Może być ciekawa. Na koniec dokładam swoje 3 grosze i lecę.
Co by oznaczało, że w jakieś 45 minut można byłoby się przedostać z Warszawy do Nowej Zelandii. No.
Albo w 30 sekund z Zakopanego nad morze.
No, tylko gdzie zaparkować taką rakietę?
No.
Reklama.
W
Tutaj deszczyk zaczął padać, słuchajcie. Jak tylko wszedłem do samochodu, zaczęło kropić coraz mocniej. No i dobra, mi to pasuje. Lecim do Michała.
Cześć, cześć.
Dzień dobry.
Wlazuj.
Czołem.
Jo, bo czekam na telefon jeszcze, bo mi połowę części nie przywieźli.
Spoko. Łopanie. Przejechały my się z Michałem. O, antena tam dupła. I będziemy sprawdzać teraz, czy to łączniki stabilizatora, czy co innego.
No, daj.
Wiesz, tak za tydzień, za dwa mamy te badanie techniczne, to chcę wiedzieć, żeby było dobrze wszystko.
Tu jest sprężyna.
O, jakbyście pytali, to Michał też naprawia, słuchajcie, felgi, opony i tak dalej. Taka nowa usługa. Gdybyście nie wiedzieli. Tu jest sprzęt odpowiedni do tego. Sworzeń lewy i łącznik jakiś tam stabilizatora lewy. To będzie do naprawy. A teraz Michał wyjeżdża naszym byczkiem Fernando. No i jak widzieliście, u Michała jak zwykle konkretnie. Wszystko będzie zamówione, w poniedziałek auto będzie zrobione i fajnie, na spokojnie pojadę sobie wtedy na badania techniczne. I jak widzieliście też, zapraszamy do Michała na usługi oponiarskie, czyli wulkanizacyjne.